Zepsutych zagrywek. I do tego jeszcze 3 błędy z gry, czyli w sumie 14 błędów własnych na koncie Jastrzębskiego Węgla, który znowu miał dobre przyjęcie, 71%, 50% w ataku. Zaksa gorsze przyjęcie, też gorszy atak, ale tylko 3 błędy własne.
14 błędów.
Tak.
To jest ponad połowa seta oddana.
W tym 11 zagrywek, także no, to zaważyło.
Duża liczba błędów. Mówiliśmy tutaj o wysokim poziomie, ale chyba te armaty wyciągnięte przez Jastrzębski na zagrywce to był chybiony pomysł. Zobaczymy, czy będą kontynuowali.
Już mamy pierwszy challenge na początku drugiej partii.
No niewielki auto. Tutaj byśmy chwalili zawodników z Kędzierzyna, że tak byli w stanie zareagować dobrze blokiem przy piłce idealnie przyjętej.
Ale
No Lukas Kampa też nie zalogował się idealnie w tym spotkaniu.
Julien Lyneel. O właśnie, znowu tak jest.
Kontynuacja.
Popatrzmy na indywidualne statystyki. Dawid Konarski 56%, 9 razy atakował, 5 punktów. Tomek Fornal 67% przyjęcia i 67% w ataku.
Szalacha 5 ataków, 4 skończone. No okej, tutaj poszczególni zawodnicy, dobra ofensywa, ale nie, no błędy na takim poziomie. Gdzieś w głowie szukam, czy pamiętasz takiego seta ostatnio, gdzie drużyna 14 błędów popełniła? Ja mam problem, żeby
Tak, i to nie był aż tak wysoki wynik, prawda? Tylko 25-23. Gdyby tam grano na przewagi powyżej 30 punktów, to to się zdarzało, ale no zostawmy, zobaczymy, co się tutaj dalej wydarzy. Parodi na lewym ataku.
15 przyjęć Tomka Fornala, on jest celem w grupie Azoty. A po drugiej stronie Jastrzębianie te zagrywki, które przebijają, starają się trafić w Simone Parodi.
Łukasz Wiśniewski.
I znowu Fornal.
No, ledwo tam sięgnął Bladyr, ale kiwka w środek wpada, denerwuje się z kolei Nikola Grbić bardzo.
Takiego wydania w tym spotkaniu jeszcze nie widzieliśmy. Uwielbiają system blok obrony. Wielkie brawa tutaj dla blokujących. Dwóch skacze do pierwszego tempa. Wymagane jest wtedy jednak, żeby obrońcy troszeczkę szybciej i lepiej popracowali w swoim ustawieniu na nogach.
Dawid Konarski. Olek Śliwka w przyjęciu, przesunięta krótka.
To jest pytanie.
Krzysztof Rejno.
To jest właśnie pytanie. Delikatnie wprowadzać piłkę. Przy takim przyjęciu zaryzykuję, że 70% akcji będzie wprowadzonych na pojedynczym bloku.
Łukasz Kaczmarek.
Mocna zagrywka, Popiwczak nad siebie, to przyjęcie, Fornal, świetne uderzenie tutaj na lewym ataku.
Duży znak zapytania po transferze tego zawodnika. W Radomiu z przytupem otworzył ligę. Nie dlatego, że grał dobrze, ale dużo się mówiło o naszych mistrzach świata. Moim zdaniem wielkiego wyniku ani wielkiej jakości w Radomiu nie pokazał.
Nawet mówiło się, że on sezon za długo tam jest.
Zobaczymy. Tutaj trochę lepsza ekipa do grania.
Zaginał, zaginał Olek w tym ataku.
Tu może być przejście.
Chyba jednak nie. Jastrzębianie prowadzą 5-3. Tomasz Fornal na zagrywce. O, Łukasz Kaczmarek znalazł się tam w przyjęciu w narożniku boiska. Broni świetnie Fornal, to już druga taka obrona. Dawid Konarski, block out. No, nakręca się powoli gra Jastrzębskiego Węgla, 6-3.
O to chodzi w zachowaniu przyjmującego, który jest stawiany na środku boiska. Tam powinien stać najbardziej mobilny zawodnik w defensywie.
No, to w pierwszym secie potasekurował taką trudną piłkę i teraz
I to wszystko jest jeszcze na notę, bo obrona gdzieś tam w tej pozycji zachwiana równowaga rzutem. Dobre spotkanie i w przyjęciu, i w ataku Tomka Fornala.
Śliwka. Przerzut. Ach, miał tu na rękach, wyszedł Popiwczak dobrze do tej obrony, ale też i dobre uderzenie Łukasza Kaczmarka. Simone Parodi na zagrywce od zewnętrznej strony bloku. Zawsze trudne piłki do obrony.
Trzeba gonić.
On zmieniał kierunek w ostatniej chwili, nie wyszła mu ta zagrywka.
Ale ruszyły trybuny, to też na pewno pomoże. Pełna hala.
Tak. Juri Gladyr. Oj, daleko bardzo wyrzucił tę piłkę, chyba trochę za daleko.
Duży margines. Duży margines na błędy, na ryzyko w polu serwisowym. To tylko pokazuje, jakim szacunkiem darzą się dwie drużyny i świadomością tę, że trzeba ryzykować, żeby gra na rozgrywacza było daleko od siatki, tak jak teraz.
Linel. Dobrze, bardzo dobrze grają blokiem Kędzierzynianie i kontra Toniutti. Znakomite rozegranie.
A co znaczy precyzyjne dogranie Olka Śliwki.
No właśnie.
Jak to napędza całą akcję, cały kontratak. Popatrzmy, wysoko. Z tego można wszystko.
Ale tu jak na małym wycinku siatki pogubił Toniutti blok.
No nie zareagować na Łukasza Wiśniewskiego to też jest duża sztuka.
Mamy zmianę w drużynie Jastrzębskiego Węgla. Opuszcza boisko Julien Linel. Mamy zmianę na przyjęciu. A pojawia się Dominik Depowski.
Francuz w pierwszym secie 12 razy atakował, 17% w ataku tylko, 80% na przyjęciu, ale seta skończył na -1.
No teraz Kędzierzynianie trochę więcej psują zagrywek. Kapitan drużyny Jastrzębskiego Węgla, Lukas Kampa. Parodi w punkt, przyjęcie, no i świetny atak ze środka, z drugiej linii Włocha.
Niewiele dzisiaj oglądaliśmy Pipe'a z jednej i z drugiej strony, a Toniutti był zawodnikiem, który od kilku sezonów i szczególnie cała drużyna grupy Kędzierzyn wykorzystywała ten element gry do maksimum.
Toniutti. Depowski. Nie doleciała ta piłka do antenki, ale Dawid tutaj sobie radzi i mogą powtórzyć akcję. Świetne dogranie Fornala. Krótka, Szalacha.
No, duża mądrość tego środkowego. Raz poszedł na siłę, dostał od razu czapę w pierwszym secie. Teraz jak coś nie gra, jest zwolnienie ręki i korzystanie tylko i wyłącznie z techniki. 5 punktów, plus 2.
Michał Szalacha. Takie osiągnięcia.
Każdy mamy
A teraz Dominik Depowski.
To może być rekord.
Może być dzisiaj, jeśli chodzi o zepsute zagrywki.
Może być rekord.
Olek Śliwka. Depowski, dobre przyjęcie. Fornal, blockout. On tu wyrasta na lidera jastrzębskiej drużyny.
Często mówimy o tym kreowaniu. Może nie dostaje nastu piłek, że Lukas Kampa zarzucił go tymi wystawami, ale to, co dostaje, bardzo pewnie, fizycznie dobrze też wygląda bardzo Tomek Fornal.
Szalacha. Śliwka w punkt, przyjęcie, druga linia.
To jest za lekko. To jest za lekko. Muszą kombinować w polu serwisowym. To jest największy mankament Jastrzębskiego Węgla. Albo mocno i w siatkę, albo delikatnie, tak rotacyjnie na poziomie, popatrzmy, 77 km na godzinę.
Muszą znaleźć coś pośredniego.
No nie Wolka Śliwkę, bo tu się zaczyna koncert atakowania bez bloku.
Łukasz Wiśniewski zagrywa, Fornal. Jeszcze raz szybsza trochę piłka, teraz blokowany, no i tam nie zdążył Kuba Popiwczak.
Trzecia czapa Łukasza Kaczmarka. Troszeczkę Łukasz w tym sezonie reprezentacyjnym zaskoczył mnie in minus. To jest dobry moment, jeżeli chciałby się odbudować, nabrać takiej pewności siebie u siebie w głowie na początku. To jest dobry moment.
10-10. Wiśniewski. Fornal. Gladyr.
No, skuteczna pogoń grupy Azoty. To jest drużyna, której szkielet się nie zmienia. Jest Toniutti, jest Kaczmarek, jest Wiśniewski, jest Zatorski. Dochodzą rotacje, zmiany transferowe, ale kręgosłup jest ten sam.
Kaczmarek. Ale zaczyna się tutaj od dobrego przyjęcia.
Nie mogą ruszyć. Nie mogą ruszyć Jastrzębianie. A Toniutti potwierdza, że te lata, które spędził u nas i te wszystkie słowa pochwały kierowane pod jego adresem, jak na razie to nie ma prawa się zmienić.
Łukasz Kaczmarek, skrót, Popiwczak, Fornal.
No to już było, no nie, to jest wrzucone.
Piłka rzucona. Tak, no są granice na pewno, o tym często mówimy. Różnie to traktują sędziowie. Jedni ostrzej, drudzy trochę łagodniej.
Ale oburącz z takim przetrzymaniem to już jest...
Tak, nie, to już nie ma o czym mówić tutaj.
A powtórka pokazuje, że no dyskusyjne, ale wyglądało to brzydko. Czasami musimy się odnieść nawet do estetyki.
12-11. Kaczmarek. Bardzo mocna zagrywka Dębowskiego. Dawid Konarski, blockout.
Musi troszeczkę pobiegać Kampa. Kędzierzyn zdecydowanie lepiej wygląda na zagrywce. Jak już przelatuje, niby 105, ale piłka jest przyjmowana na trzeci, czwarty metr.
No, chociaż mieli tutaj w pierwszym secie bardzo dobre przyjęcie Jastrzębianie.
Ja tutaj widzę bardziej taką nutkę.
Proszę, Fornal. I będzie, nie, jeszcze wybronił tam Kaczmarek, ale sytuacja Toniutti.
Jaka akcja!
No, rozkłada trochę ręce Roberto Santilli, ale to jest no, jeszcze jedna taka sytuacja, w której widzimy, jak opłaca się walczyć do końca każdą piłkę.
Co znaczy dać od siebie więcej niż oczekuje cała drużyna. Łukasz Kaczmarek atakujący, biega po trybunach i dołożę jeszcze jedną rzecz. On już 3 razy punktowym blokiem powstrzymywał Jastrzębian dzisiaj.
Ci liderki wystraszył.
<laughs> Kamera, statyw. Oj, i to nasza!
Wszystko poleciała nasza kamera, tak jest. No mamy czas, bo tutaj
Prezesowi zaraz wyślemy fakturę za kamerę. <laughs> Sebastian, a widzieliśmy Sebastiana, jest. Sebastian Świderski.
jest, był tutaj u nas przed meczem. 13-12 dla Zaksy. Simone Parodi. Nie sięgnął, nie spotkali się tutaj. Środkowe z rozgrywającym Śliwka. Świetnie obok tego potrójnego bloku. No, wszystko widział.
Klasa sama w sobie. Prawda, zawodnik.
No zobaczmy, bo warto na to popatrzeć. No. Technika znakomita.
I możemy tutaj tą technikę odmieniać na wszystkie sposoby, bo to jest gość, który ma 190 centymetrów, maksymalnie waży 82 kg. A to, co wyprawia z ręką, okej, no jak się naje, to tylko pokazuje, że nie tylko zawodnicy powyżej, nie wiem, grubo 2 metrów, bo Olek w tym zagraniu fenomenalnie.
83. Dobre uderzenie Depowskiego, który niedawno pojawił się na boisku. I na pewno takich zagrań potrzebuje. I Piotrek Hain znowu. Tak, no szukał tego flota, ale no trafia w taśmę.
No ale te poszukiwania doprowadzają do ponad 20 błędów własnych w dwóch setach. A to jest za dużo, jeżeli grasz z taką drużyną jak Grupa Azoty.
Krzysztof Rejno. Depowski, niepewne to przyjęcie. Lepszy atak na pewno. Nie ściągał tej piłki, uderzył po rękach.
Ale to jest wszystko, Tomku, może nie na szczęściu, ale na tak negatywnym przyjęciu, gdzie rozgrywający nie ma kompletnie wpływu na to, że realizuje swój plan. To jest po prostu szybko przyleciała, jeszcze szybciej ode mnie odleci, a później liczymy tylko na atak.
Lukas Kampa. Bardzo dobrze Parodi. Śliwka broni Kampa. A muszą przebić na drugą stronę Jastrzębianie. Tutaj kontra gotowa. Paweł Zatorski bardzo płynnie dograł. Zbiega tam z lewej strony Wiśniewski. No rozprowadzają ten blok Kędzierzynianie.
Raz zablokujesz, może raz się pomylą, ale cała reszta to jest karuzela i tak jak często mówimy, wesołe miasteczko. A dowódcą tego Toniutti.
16-14. Bentoniutti. Popiwczak. Druga linia. Fornal zablokowany. No tam nieruszony teraz ten blok.
MVP dla mnie, Kaczmarek, zachowania jak rasowy środkowy. Zwróćmy uwagę na powtórce. On nie pomaga środkowemu, on praktycznie przyjmuje jego rolę.
Tak jest. No i o przerwę prosi Roberto Santilli, bo tutaj powoli zaczyna się wymykać ten wynik Jastrzębianom.
Zasugerowałem wczoraj, dzisiaj, że Kędzierzyn będzie miał problemy, żeby otworzyć dobrze sezon. Chyba się myliłem.
Tak, przypomnijmy, oni wygrali Superpuchar z projektem Warszawa 3-1 w Gliwicach. W środę zagrają ten zaległy mecz Kędzierzynianie z pierwszej kolejki ze Ślepskiem Suwałki o 17:30. Zapraszamy na transmisję. No a potem też na własnym boisku w sobotę 9 zagrają z Aluronem u siebie. Kampa. Konarski. Doskonale pracuje blok Zaksy. Olek Śliwka. Broni Popiwczak. Nie ma z czego tutaj Dawid uderzyć. Dobrze nabił na ten blok. Depowski. Nic nie wpada w boisko Zaksy. Śliwka.
Dłuższa akcja, Depowski blockout. No, wybrnęli teraz Jastrzębianie, grając cierpliwie.
Wymęczyli ten punkt. Tutaj wielkie brawa na pewno po stronie drużyny z Kędzierzyna-Koźla, system blok obrona. Śliwka, Wiśniewski, każdy odskok do bloku to jest pozytywne dotknięcie. A Jastrzębianie muszą się bardzo mocno umordować, żeby zdobyć kolejny punkt. I to jest ważny moment. Ciężka, długa akcja i teraz w polu serwisowym.
Tak, mogły być 4 punkty, są 2. To też warto podkreślić. Depowski.
Krok dalej, jak zareaguje w polu serwisowym kolejny zawodnik? I to jest właśnie to, co pogrąża Jastrzębie dzisiaj.
Po tak długiej, cierpliwej akcji, w której zdobywają punkt, no
Po prostu przebij. Raz, spróbujmy, flotem, poszukaj, nie wiem, pierwszej strefy, niech przyleci Toniuttiemu za głowy.
Śliwka. Depowski. Przerzut Kampy na prawą stronę. Dawid Konarski, sama asekuracja. Fornal. Out, ale po bloku.
Sugerują wcześniejsze dotknięcie przez Kampę siatki.
Tak, tutaj po palcach Łukasza Kaczmarka. Zresztą podniósł rękę.
Jak zupełnie inaczej wyglądają nasi zawodnicy na tym międzynarodowym poziomie. Pamiętam Tomka Fornala, który dostaje szansę. Tam momentami nerwowe ruchy. Przyjeżdżamy na nasze polskie podwórko, kwitnie. Wyprostowany, klata do przodu, pewność siebie.
Ale to jest
To jest właśnie umiejętność teraz przełożenia tego na ten międzynarodowy poziom.
Łukasz Wiśniewski. Tak, z tym, że Kędzierzynianie tutaj mają przewagę i na razie te błędy w zagrywce nie robią jakiejś wielkiej krzywdy. Mamy po raz drugi podwójną zmianę. Bucki, Winiedo w miejsce Kampy i Konarskiego.
W tym pierwszym secie dobra zmiana, Winiedo od razu popisał się w polu serwisowym bardzo trudną zagrywką. To był chyba nawet as tym flotem. Ale w kogo celować po raz kolejny? Parodi, Śliwka, Zatorski. Chyba kontynuacja taktyki szukania włoskiego przyjmującego.
Tak, ale Parodi przyjmuje. No, Olek Śliwka po raz kolejny uruchomiony z drugiej linii.
Tak jak nie widzieliśmy grania szóstej strefy, drugą linię
No to teraz mamy
w tym secie praktycznie co drugi, trzeci atak, nie tylko po dobrym przyjęciu, ale i w kontrze.
zmiana zadaniowa. To jest nowy zawodnik w drużynie z Kędzierzyna Koźla. Arpad Barotti. Reprezentant Węgier. Ostatnio grał we francuskiej lidze w Narbonne, ale grał w Korei, grał w Vibo Valentii, grał w Monzy. W Berlinie miał najlepszy sezon 2015-2016.
Duży, silny człowiek.
Tak, i Mistrzostwo Kraju, Puchar Kraju wygrał, jeszcze Puchar CEV. No i tutaj też w ostatniej chwili dołączył. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No błędy, błędy tutaj Jastrzębian i to już w tej ważnej fazie seta.
Kompletnie rozbici zagrywką. Mają problem z flotem Jastrzębianie, mają problem z tą zagrywką z wyskoku. To jest 108, jak na Łukasza Kaczmarka można powiedzieć, no nie wprowadza, ale to nie jest jego maks w polu serwisowym, a mimo wszystko Jastrzębie kompletnie nie radzi sobie w elemencie przyjęcia.
Barotti, 91 rocznik, 206 cm, no potężnie zbudowany. Kaczmarek. Tylko sytuacyjne piłki, chociaż dobre to dogranie Buckiego. Też nieźle tutaj Fornal nabił na blok i przepchnął tę piłkę. I przepchnął tę piłkę po Parodim.
Czuję Winiedo, że akurat Tomkowi Fornalowi, można powiedzieć, idzie w elemencie ataku, szuka swojego przyjmującego.
Będzie challenge na żądanie Zaksy.
Kto ostatni dotknął przy przepychaniu.
Przy tej przepychance, tak. To często o tym mówimy, bo to może tak na żywo wygląda, że ta piłka została przepchnięta, ale czasami ona jest dość długo prowadzona.
Wraca od bloku do ręki zawodnika i dopiero on ją wyprowadza na...
Właśnie. A właśnie. I to świetnie pokazuje challenge. Po bloku. Czyli pierwsza decyzja utrzymana w mocy, a my sobie zobaczymy. Nie, to wyraźnie, tak, tak.
Bardzo dobra reakcja sędziów. Przedramię Parodi trafiony przez Tomka Fornala.
To mamy zmianę. Z czwórką drugi rozgrywający Przemysław Stępień, miejsce Łukasza Kaczmarka. Czyli to jest podwójna zmiana.
Dużo się dzieje.
No właśnie.
Challenge, podwójna zmiana.